Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na piątek 26 sierpnia 2022 roku i mam nadzieję, że uda mi się ten filmik nagrać pomimo złego internetu i innych niesprzyjających okoliczności, tak? A Państwo będziecie mieli, co powinniście robić, wytyczne, czego nie robić, w jakich godzinach. I teraz tak, spotykamy się przy okazji 26 sierpnia 2022 roku i może wiecie co, od razu zobaczę, jak numerologicznie stoimy. Ósemka z dnia, ósemka, o ciekawie, ósemka z dnia, ósemka z miesiąca i szóstka z roku, czyli jesteśmy pod wpływem czwórki. I normalnie to bym powiedziała te dwie ósemki, wow, ale dobre wibracje, ale dobre wibracje finansowe, ale dobre wibracje do pracy, tak? Ale patrząc na aspekty, o których za chwilę Wam powiem, to wcale tak nie powiem, że wow, ale fajne aspekty, tylko raczej są pokazane tutaj troszkę trudniejsze aspekty i pamiętajmy o tym, że jesteśmy przed nowiem. Nów Księżyca jest 27 sierpnia 2022 roku, nów w Pannie o godzinie 10:16. Więc ja bym powiedziała, księżyc zdecydowanie maleje, więc bym powiedziała, czy do biznesów, może do biznesów takich, gdzie trzeba pozbyć się długów, może do biznesów takich właśnie, gdzie trzeba z kimś porozmawiać, żeby te długi odroczyć, do biznesów takich, gdzie my wyciągamy rękę na przykład po swoje pieniądze. No i wtedy bym powiedziała, myślę, że rzeczywiście może być tak, że te ósemki będą dla nas korzystne. Natomiast w dalszym ciągu przy ósemkach, czwórkach ja zawsze mówię, nic nie robić na skróty, tylko wszystko zrobić tak, jak należy, tak, jak powinno być. I teraz tak, jakie aspekty planet? No to w nocy pewnie większość z nas nie odczuje tego, o godzinie 1:50 Księżyc w koniunkcji do Wenus. No to czyli to powinien być dobry aspekt do upiększania, do relacji kobieta-kobieta, do myślenia o pieniądzach. Później Merkury wchodzi do znaku wagi. I teraz tak, na pewno jest to bardzo dobry układ do relacji z innymi ludźmi, takiego ładnego komunikowania się. To na pewno to. To jest też możliwość pozyskania różnego rodzaju możliwości, sposobności.
do nowych na przykład form zarobkowania. Jest to też rewelacyjny czas do wszelkiego rodzaju nauki, wszystkiego tego, co by było związane z dyplomacją, równowagą, a nawet bym powiedziała i handlem, i ładnością. Tak? Czyli to jest dobry aspekt. Może my go tak bardzo, bardzo ładnie nie odczujemy ze względu, że ta energia przed nowiem, ale myślę, że już po nowiu będziemy go bardzo ładnie odczuwali. O godzinie 4:44 księżyc w kwadraturze do Urana, czyli niektórzy mogą wcześniej wstać, niektórzy mogą mieć niespokojny sen i poranek nie najlepszy. Nie najlepszy dlatego, że o godzinie 8:54 księżyc w opozycji do Saturna, czyli na przykład może być tak, że mogą niektórych boleć kości, kręgosłup, a jeszcze innych, bo Saturn to też praca, może być ciężko do tej pracy się zabrać. Więc tak wygląda piątek w aspekcie astrologiczno-numerologicznym. A teraz zobaczymy, jak w kartach Tarota. Tu, gdzie jestem, jest dosyć wilgotno, to jest las, więc nawet zobaczcie, że jak tasuję karty, to one są troszeczkę posklejane. Gdyby ktoś był ciekawy, jak się czuję, czuję się w miarę dobrze, schudłam 5 kilo. 5 kilo dużo, niedużo, ale w ciągu uważam, że półtora tygodnia to jest sukces i obym dalej na diecie wytrzymała i przynajmniej takie moje założenie jest schudnąć minimum przez 2 miesiące 20 kilo. Czy mi się uda? Mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczymy, będę na bieżąco informowała. Zresztą Wy też będziecie na bieżąco to wszystko widzieli i wiedzieli. Dobrze, tasuję karty i dzisiaj zaczynam od byka. Zaraz zobaczę, co na piątek, tak, piątek, piątek dobrego początek, 26 dla byka. No i bardzo dobra karta. Karta As Pucharów. As Pucharów jest bardzo dobrą kartą, mówiącą o tym przede wszystkim, żeby skupić się na uczuciach. Czy uczuciach do osób nas otaczających, czy do ukochanego partnera, czy na przykład do kogoś z rodziny, czy uczuć nawet do siebie, tak? To jest pierwsze znaczenie. Drugie znaczenie jest to też karta twórczości, czyli dobrze by było dzisiaj coś mądrego przeczytać pod wpływem czego na przykład by Wam się otworzyła twórczość, albo obejrzeć jakiś film, albo może iść do teatru, albo samemu w samotności tworzyć, tak? Idziemy dalej. Co dla bliźniąt na piątek? Dla bliźniąt na piątek król denarów, czyli można powiedzieć, pomimo że koniec tygodnia, to mimo wszystko bliźnięta powinny przede wszystkim pilnować swoich finansów, myśleć o nich, jeżeli mają coś do przegadania z kimś, od kogo coś zależy, z jakimś szefem, może z jakimś urzędem, to te sprawy załatwiać i raczej rozmawiać z mężczyznami. No i karta Król Denarów, mężczyźni powinni być, można powiedzieć, w tym dniu ważniejsi i relacje z nimi, bez względu na to, jakiej płci osoba z podznaku bliźniąt teraz ogląda energetyka, czyli sprawy związane z mężczyznami będą ważne. Co dla raka? Dla raka koło fortuny, czyli bardzo aktywna karta, czyli nieraz możecie mieć takie wrażenie, że nie wiadomo w co ręce włożyć, tak? Że tyle różnych rzeczy będzie do zrobienia i to jest, można powiedzieć, wyraźnie, wyraźnie pokazane. To jest też karta, która mówi, że wasze plany mogą zostać zmienione i wcale nie musi to oznaczać zmiany na gorsze, tylko może to oznaczać, że po prostu coś zależne albo niezależne od was zostanie zmienione i po prostu wy będziecie musieli inaczej poukładać dzień. No i koło fortuny różnego rodzaju okazje, możliwości powinny wam się trafiać i koło fortuny to również karta karmiczna, więc być może coś los wam będzie też pokazywał. Co dla raka? Przepraszam, nie dla raka, dla lwa, ale że powiedziałam dla raka, to rak masz jeszcze podbitą kartę, dwie karty dla ciebie, karta słońcem, <laughs> więc możesz być słońcem narodu. Ale teraz karta dla lwa, to już niewyraźnie mam popisane, pokreślone, ale też dla lwa, lew też powinien być zadowolony, karta cesarzowa, bardzo silna karta, czyli w piątek lwie będziesz promieniował silną energią, tak? Twój urok osobisty zdecydowanie wzrośnie, to nie wiem, co się będzie działo, bo lwy mają też przekonanie, że ich urok osobisty jest bardzo, bardzo taki silny. Natomiast no, myślę, że będzie naprawdę silny, bardzo silny. Będziecie mieli duże powodzenie. Trudne sprawy załatwiać na dwie rzeczy, albo na swój właśnie urok osobisty, albo wydaje polecenia, czyli nie pani Zosiu, pani Zosiu, czy mogłaby pani to zrobić, tylko pani Zosiu, proszę to zrobić, tak? No i bardzo dobra karta do wszelkiego rodzaju randek i tego typu rzeczy, ale również zadbania, pomnażania pieniędzy, chociaż nie wiem, jak to będzie przy tych aspektach. Natomiast tak czy inaczej, nawet na takim podwórku domowym, tak, możecie być po prostu lwy silniejsze. Cesarzowa daje tą siłę i wykorzystajcie tą siłę. Również dobry czas do różnego rodzaju zabiegów upiększających. To co dla panny, karta dworska, królowa mieczy, karta przede wszystkim intelektu, perfekcji, precyzji. Czyli myślę, że panny w tym dniu, czyli w piątek, będą bardzo precyzyjne.
I za wszystko, za co się wezmą, zrobią to dogłębnie. Może im to troszeczkę czasu zająć. To jest też dobra karta, żeby kogoś innego nauczyć czegoś, komuś innemu pomóc. Oczywiście, jeżeli się zgłosi do Was o pomoc, ale również gdybyście chciały zasięgnąć jakiejś pomocy, porady, to jest to dobra karta, szczególnie do zasięgnięcia pomocy, porady od raczej kobiety, tak? I to jest tutaj w tej karcie pokazane. Jedyne, nad czym trzeba w tym dniu uważać, to nad tym, żeby nie być dla siebie i dla innych zbyt surowym, surowym i żeby nie mieć takiego, nie wiem, ciętego języka. Dobrze, idziemy dalej. Co uwagi w piątek? Uwagi w piątek karta Eremita, inaczej pustelnik. Ja kiedyś nie lubiłam karty Eremity, pustelnika, ale ja lubię. Bo jest to taka karta, która mówi, jeżeli możesz, oczywiście dla większości piątek pracujący, ale jeżeli możesz, wago, to się troszkę wycisz. A nawet jeżeli się nie możesz i pracujesz, nie wiem, w biurze czy w sklepie i 100 osób jest wokół ciebie z problemami, to może też się wycisz i po prostu nie za bardzo wchodź w ich problemy. Bardzo dobry czas do głębokich przemyśleń, do wyciągnięcia wniosków z przeszłości, uczenia się na przeszłych błędach i ich niepopełnienia i takim, bym powiedziała, może nie wow, ale takim stałym, mocnym rozświetleniu swojej drogi dalszej. I tyle. Niektóre wagi, gdyby chciały zadbać o swoje zdrowie, to też dobra karta do badań wszelkiego rodzaju. Co dla Skorpiona na piątek? Dla Skorpiona na piątek karta